Ach, Kacperek, super, że mamy ferie! Wreszcie człowiek będzie mógł sobie od tego wszystkiego odpocząć. Oj, racja, chcą nas wykończyć! A teraz mamy dwa tygodnie na zabawę! Eee, ale na to też potrzeba pieniędzy. No tak. Babcia!
Ojejku, Kubusiu, ja ci naprawdę z całego serca dziękuję za pamięć. No ty mój ukochany wnuczku. No babcia tam pieniążki pocztą wyśle.
Co? Za co niby? Przecież Kubuś to wredny szczur. No nie to co my.
No to papa, no pozdrów tam wszystkich. Ojejku, wspaniałe dziecko.
Za co ta babcia go tak lubi? I... Dobra, chodźmy tam. Babciu! Daj coś kaski. No, wyskakuj babka z kasiorki, szybko, szybko.
Nawet bez żadnego proszę.
Oj, babciu, co ty taka dzisiaj z kulturką, no? Właśnie, a temu szczurowi chce za darmo wysłać, a ani to jakieś święto dziś, ani ważny dzień.
Aha, y, zapomnieliście. No dobrze, tutaj macie pieniążki.
A, dzięki babciu. No i elegancko, to pa. Ty, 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 ty.
Pa.
Babciu, i jak? Podoba ci się prezent? A raczej czy smakuje? <laughs>
Y, no pewnie.
A, a coś się stało?
Nie no, y, wszystko w porządku.
E, a na pewno? No bo coś taka smutna się wydajesz.
Nie, y, jest, y, tak jak wy to mówicie, y, spoko. O.
Okej. E, w takim razie może na spacer pójdziemy. Wiesz, śnieg spadł, jest ładnie. No i dzisiaj też twoje święto.
O, w sumie dobry pomysł. Akurat troszkę rozprostuję nogi.
E, no to tak za godzinę bądź gotowa, bo ja jeszcze pójdę się trochę ogarnąć.
No dobra. A w co ja się ubiorę? Bo po drodze może być jakiś kawaler. U.
Okej, Julka, jaki biznes robimy za ten hajs? A, bo ja wiem! No, na samochód to nas raczej nie stać. A ja to bym sobie pojeździła. No ale do tego potrzeba prawka, a my nie mamy. E, tym to się nie trzeba martwić, bo to łatwo zdobyć. E, jak to? W chipsach są. Naprawdę? Tak, bo słyszałam, jak tata mówił do mamy, że ty to chyba masz prawko z paczki chipsów. W takim razie pierw zdobyjemy prawko, a samochód to pożyczymy od twoich rodziców. Przecież jazda samochodem na pewno nie jest jakaś trudna. Super, więc zaraz pojedziemy do sklepu po jakieś chipsy.
O, cześć, a co wy tu robicie?
A siedzimy i liczymy kaskę. <laughs>
Boże, tysiąc razy mówiłam, żeby nie wchodzić tutaj bez pytania. A tak w ogóle, skąd macie te pieniądze?
Od babci.
A, to pewnie wam dała za prezent.
E, jaki prezent?
Nie daliście dzisiaj nic babci?
E, nie, a po co jej?
A wiecie, jaki jest dzisiaj dzień?
Dzień jak co dzień. No właśnie, zwykły dzionek, także o co tobie chodzi?
No to może zajrzycie w kalendarz.
O Jezu, dajże nam babo spokój! Po prostu zazdrościsz, że babcia nam dała kasę.
No ale co wam szkodzi sprawdzić?
No dobra, spoko, ale później się od nas odwal. Co dzisiaj? Dwudziesty pierwszy dzień babci. I co to takiego wielkiego? E? A... O kurka wodna, zapomnieliśmy. O nie! A my jeszcze dzisiaj od niej wysępiliśmy kasę. No i babcia na pewno się już na nas za to obraziła. No ale co my jej teraz kupimy i za co? Nie no, Julka, babcia nam przecież dała pieniądze, no to za to kupimy.
No a żeś wymyślił, no za pieniądze, które od niej wysępiliście, chcesz za to kupować prezent. No puknij się w łeb, baranie. Po drugie, te pieniądze macie jej oddać.
Kacperek, Klaudia ma rację. Jak to dziwnie zabrzmiało. No w takim razie co mamy zrobić?
Ojeju, tak ciężko samemu coś wymyślić, to przecież nie musi to być nieskupione. No babcia na pewno ucieszyłaby się jeszcze bardziej, gdybyście zrobili coś dla niej sami. O Jezu, zaczynam brzmieć jak własna matka. Ale ktoś musi was postawić do pionu.
Co mamy zrobić?
No kuźwa, to za dwa barany. No nie wiem, może jakiś wierszyk, laurkę, coś ugotować. Nie wiem, sami myślcie. Ja mam was dość. Pa! Klaudia, stajesz się gośką.
No i co teraz, Julka? Co z tego wybierzemy? To może coś ugotujemy. A umiesz? No nie bardzo. Ale widziałam, jak babcia robi pierogi. No i nie wydawało się to jakieś mega ciężkie. Oj, mówiła, że uwielbia pierogi. No to robimy pierogi.
No i jak, Klaudia, zebrane?
E, tak, tak, zaraz idziemy.
Babciu, babciu!
Co tam?
Mamy z Julką dla ciebie prezent. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babci! Co? Myślałaś, że zapomnieliśmy? Nie no, co ty? <laughs> Tutaj zrobiliśmy dla ciebie pierogi jako prezent, także proszę.
Ojej, dziękuję, no wyglądają pysznie. Y, a wy je w ogóle gotowaliście?
A to to się gotuje? <laughs>
No fajnie by było.
To smacznego, babka!
A,
E, e, wiecie co, babcia zaraz idzie na spacer, także pewnie wstąpimy gdzieś na jakieś jedzenie, także ona sobie to zje na kolację.
o nie, no właśnie, właśnie.
E, także daj. E, <clears throat> Pimpek sąsiada będzie miał na kolację. Oby się zatruł.
<laughs> Pozbędziemy się szczurasa. <laughs>
Aha, y, no i jeszcze jedno. Proszę, tutaj oddajemy tobie pieniądze.
Nie, no dlaczego? No weźcie sobie.
Nie! My nie chcemy tych pieniędzy, bo my na nie nie zasługujemy. Tak naprawdę my zapomnieliśmy o dzisiejszym dniu i jest nam wstyd. Te pierogi do jasnej ciasnej to my zrobiliśmy dzisiaj. No właśnie, do dupy. Dziwne to wszystko jakieś.
Bierzcie te pieniążki, to dla was, no każdemu się zdarzy o czymś zapomnieć. A najważniejsze, że przyszliście i tak do mnie i zrobiliście taki wspaniały prezent. No, babki pierożki ulubione.
Oj, to może jednak spróbujesz jednego?
No, no ten... Yy,
Babciu, spróbuj, tak się staraliśmy.
yy, no dobrze, jednego w takim razie.
Ło, takie dobre, że aż kobieta z wrażenia padła. Jej!
Babciu, nic ci nie jest?
Klaudia, idź daj szybko temu psu to.
E, no dobra, dobra.
Ej!
E, no co?
Sąsiada też poczęstuj pierożkami.
Widzisz, Kacperek, jaki my mamy talent kulinarny? Babcia aż sąsiada i psa częstuje. Ty, to my może otworzymy własną restaurację. To byłby niezły biznes. Ty, no racja. Dwie stówy już na początek mamy. Dobra, to chodź porozmawiamy o naszych biznesach. Na początek to my zacznijmy od nazwy. Najlepiej będzie u Julki i Kacperka. E, lepiej będzie u Kacperka i Julki. U Julki i Kacperka. Kacperka i Julki. I proszę mnie nie denerwować. Mm, dobra, to nazwę na razie zostawmy. Pogadajmy o finansach.
Oj, będą z tego kolejne problemy. Eee!